Oh, hej, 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 hej. Oh, hej. Wspaniały śpiew ptaszków. Aloha, bracia i siostry. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Okres świąteczny. Wszyscy sobie ślą życzenia. <laughs> Ja również nagrywam filmik z życzeniami, ale takimi bardziej, można powiedzieć, że dla siebie. Dlaczego? Najczęstsze życzenia, jakie życzymy innym, na przykład dużo zdrowia, dużo pieniędzy. Tylko czy takie życzenia, oprócz tego, że nie wiem, że ktoś się ucieszy, uśmiechnie, mają jakiekolwiek pokrycie w rzeczywistości? Bo to jest bardzo proste, że życzymy komuś zdrowie, zdrowia, ale to każdy sam dba o swoje zdrowie. Zdrowie nie bierze się z niczego, tak samo jak choroby nie biorą się z niczego, tylko z zachwiania równowagi w naszym życiu. Tak samo pieniądze i wszystko co inne, co życzymy innych. Na przykład nawet patrząc na to z tego punktu widzenia, życzymy komuś na przykład dużo pieniędzy, a może ten ktoś nie chce tych, nie chce tych tak dużo pieniędzy, tylko woli mieć mniej. <laughs> Więc no tutaj takie życzenia nie mają jakiegoś wielkiego zmaterializowania się. Bardziej tutaj są tylko po to, by się uśmiechnąć lub co, co z innej strony <laughs> często po prostu ludzie z automatu tylko sobie składają te życzenia zdrowia, szczęścia albo, albo kopiują z internetu życzenia, no ale to już, to, to już tam wiadomo. Tak więc nie chcę życzyć wam, bo wy sami wiecie, co jest dla was najlepsze. Nawet jak często ktoś wam mówi, że niby coś jest dla was lepsze jego zdaniem, to taka osoba się grubo, grubo myli, bo to zawsze my sami wiemy najlepiej, co chcemy i jak chcemy, aby nasze życie wyglądało. Au.
O słoneczko, ale tu jest pięknie. A więc czego sobie życzę? Aby zawsze na ziemi były lasy i było ich jak, jak najwięcej. Aby na ziemi było czyste powietrze. Tego sobie życzę. Yy, idąc dalej, życzę sobie też, aby ludzie zaczęli dbać o naszą planetę, aby zaprzestali wyniszczania jej, eksploatowania, bezmyślnego zużywania zasobów, aby ograniczyli budowanie tych betonowych miast, a zaczęli siać lasy, zaczęli dbać o tą ziemię. Ziemia to nasz dom i tak wielu ludzi o tym zapomina. Przecież to, co się dzieje, to jest mega ciekawą rzeczą. <laughs> Ciągle tylko miasta się rozwijają, nowe budynki, nowe budynki i tak dalej, a lasów, zieleni po prostu ubywa. A przy tym ubywa naszego domu. Tutaj ludzie wpadli w taką pułapkę luksusu, ciągłego dążenia do czegoś, wyścig szczurów, ciągłego, ciągłego rozwijania technologii. I cóż, i ta ziemia, ten ekosystem cały, on co chwila to coraz bardziej zanika, tylko dlatego, że ludzie chcą mieć coraz większy luksus i tyle. Tak więc życzę sobie tego, aby ludzie otworzyli trochę oczy i zrozumieli, że ziemia to jest nasz dom. Życzę sobie też, aby ludzie przestali palić w piecach śmieciami i tak dalej. Powietrze, bo to też jest mega ważna rzecz. Że właśnie tego też sobie życzę. Bo co z tego, jak będą lasy, jeżeli tak, przy tak dużej liczbie osób cały czas ludzie palą w piecach i tak dalej, a to tak zanieczyszcza powietrze. Na przykład ja jak jestem gdzieś w mieście, czy idę sobie przez wieś, wystarczy naprawdę trzydzieści sekund, yy, przechodząc obok jakiegoś domu, który pali, żeby moja broda yy, nasiągła tym dymem i śmierdziała już yy, przez cały dzień. I pomyślmy sobie, skoro broda tak wszystko chłonie, to co, to jak to jest z naszymi płucami? Tak więc życzę sobie też tego, aby Ludzie na przykład, nie wiem, się hartowali bardziej i korzystali z ogrzewań gazowych, elektrycznych i tak dalej. Przecież powietrze to jest to, co oddychamy. A teraz coraz mniej jest tego powietrza świeżego. Już nie wspomnę o miastach, ale nawet często w lasach już. Ten dym się niesie kilometrami i do lasu dociera to powietrze, więc tego sobie życzę. Czego jeszcze sobie życzę? Aby ludzie przestali kłamać, zaczęli być szczerzy. Wiele się teraz narzeka, że media kłamią, że politycy kłamią. Tylko czy człowiek, który tak myśli, spogląda również na siebie? Czy i większość ludzi na co dzień nie kłamie, nie jest szczerym? Myślę, że to też warte do, do zastanawiania się, jeżeli narzekamy, że tak bardzo jest manipulacja na tym świecie i propaganda, to czy my sami na co dzień jesteśmy szczerzy, czy nie? Tak więc życzę tutaj takiej szczerości nam wszystkim, zarówno tym na szczycie piramidy, jak i tym, którzy są najniżej. Czyli nam. <laughs> Szczerość jest tak piękna i jest tak prosta. To kłamstwo jest skomplikowane. Życzę sobie jeszcze wolności. Temat obecnie tak tutaj, no cóż, wyciągnięty na światło dzienne. Myślę, że nie trzeba tłumaczyć, aby każdy był wolny, prawdziwy, aby ludzie żyli sobie dobrze, aby właśnie byli szczerzy też pod takim względem, że yy, aby zawsze też stawiali na siebie, na siebie na pierwszym miejscu, ale też aby byli szczerzy i aby ludzie nie szkodzili sobie nawzajem, tylko w miarę swoich możliwości, stawiając siebie na pierwszym miejscu, wspierali również innych. Aby ludzie nie jedli zwierzątek, zwierzątka, nasi przyjaciele, nasi bracia i siostry, można powiedzieć, a my je zjadamy i hodujemy w wielkich <laughs> metalowych ścianach i więzimy. A więc też tego sobie życzę, aby ludzie spojrzeli właśnie bardziej na świat zwierząt, I skończmy jeść te zwierzątka tylko dlatego, że... że co? Że tak nam powiedziano. Jeżeli to mają być życzenia, to, to niechaj będą one prawdziwe. <laughs> Tutaj trochę odbiłem z pozytywnej energii do energii negatywnej, <laughs> ale może to nie jest dobre, chociażby, ale jednak może dla świadomości niektórych osób może jest dobre, abyśmy kochali nasze zwierzątka, wspierali je i ich nie zjadali, bo to nie jest miłość. Nawet jak są osoby wielce oświecone, medytujące, którzy mówią, że oni jedzą mięso, bo tak to jest, taki jest człowiek, to cóż, nie zgodzę się, może jak są jakieś plemiona w lesie i tak dalej, które polują, które oddają szacunek zwierząt, zabijając je, to to jest całkowicie inna świadomość niż to, gdy idziemy sobie do sklepu i kupujemy już nieżyjące zwierzątko. A więc tego sobie życzę. Może jeszcze też sobie życzę tego, aby ludzie troszkę pracowali nad sobą, może zaczęli tańczyć, czy medytować, czy ćwiczyć jogę, jogę, tudzież stosować inne jakieś tam praktyki duchowe, aby ta świadomość na ziemi kiełkowała. I chyba tego sobie życzę, bo nic więcej nie potrzebuję. Ja, ja jestem szczęśliwy, radosny. I ja tam na tym nic więcej do życia nie potrzebuję. Jedynie co to dom w lesie, ale to jest coś, do czego dążę i wiem, że to osiągnę. <laughs> I cóż, takie to moje życzenia dla samego siebie. Aż dwanaście minut prawie <laughs> spacerując sobie po lasach, po świętych lasach, a więc tego sobie życzę, Sebastianie, Sokratesie. I również dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli lubicie słuchać mojego głosu lub jeżeli moje słowa jakieś tam ziarenko świadomości Was zasiewają, to cóż, to fajnie. <laughs> Cóż można więcej rzec. Pozdrawiam Was serdecznie z miłością. Aloha.